Cześć, nazywam się Konrad Murański, ze mną dzisiaj jest Marta Stryczek, psychodietetyk, trener personalny, trener medyczny. W tym materiale omówimy dla Was osiem ćwiczeń na stabilizację centralną dla osób początkujących. Pamiętaj jednak, że podstawą do treningu mięśni stabilizacji centralnej jest umiejętność ich napięcia, ich wyczucia oraz świadomość, w jakiej kolejności się one powinny napinać. To omówiłem dosyć dokładnie w naszym pierwszym odcinku, w naszym pierwszym materiale, także odsyłam do niego. Link w opisie albo gdzieś tu się powinien wyświetlić. No to co? Działamy.
Działamy.
Zaczynamy od zdechłego robala. Dlaczego to ćwiczenie jako pierwsze? Zdechły robal to jest w zasadzie jedyne ćwiczenie, gdzie sami możemy skontrolować nasze krzywizny kręgosłupa i to jest w tym ćwiczeniu wspaniałe. Więc w jaki sposób to robimy? Jedną rękę sobie wsadzamy pomiędzy wyrostki kolczyste kręgosłupa a matę. Wyrostki kolczyste kręgosłupa to są te najbardziej wystające kości przy kręgosłupie. One są tuż pod skórą, więc każdy jest w stanie je wyczuć. I teraz tak, w momencie, kiedy mamy naturalną krzywiznę kręgosłupa, pomiędzy wyrostkami kolczystymi a matą mamy przestrzeń na takie około dwa palce, to jest około jeden do dwa centymetry. Czyli teraz ustaw sobie tak kręgosłup, żeby kręgosłup nie naciskał na twoje palce, ale też żeby nie odklejał się za bardzo od tych palców. Jak już mamy naturalne krzywizny kręgosłupa, no to podnieś, przyjmijmy pozycję początkową i zaktywujmy mięśnie stabilizacji centralnej, czyli na początku mięśnie dna miednicy, później pępek do kręgosłupa, na końcu zewnętrzne mięśnie brzucha. I teraz pytanie, kiedy będziemy robić wdech, kiedy wydech. Wydech robimy wtedy, kiedy mamy najtrudniejszą fazę ćwiczenia. W tym ćwiczeniu, w momencie, kiedy będziemy prostować i wyhamowywać ten wyprost kończyn górnych i dolnych, to wtedy jest ten moment, kiedy najbardziej mamy największy opór do pokonania, dlatego wtedy jest wydech i chwilę zostajemy na chwilę na bezdechu, bo wtedy największą siłę jesteśmy w stanie wygenerować. Więc jak już mamy napięte mięśnie dna miednicy, głębokie mięśnie brzucha, zewnętrzne mięśnie brzucha, no to wdech do przepony i prostujemy przeciwległą rękę, przeciwległą nogę. I tu jest wydech, chwila izometrii i wracamy i dopiero teraz wdech. I ponownie. Wydech, mocno dociągamy pępek do kręgosłupa, chwila pauzy, wracamy i wdech do przepony. Jak można tutaj sprogresować to ćwiczenie? Bardzo prosto. Wystarczy wyprostować obie kończyny dolne. Hop, wydech, pępek do kręgosłupa, chwila pauzy i wdech. Dokładnie. Ok. To jest trudna wariacja. Jeszcze wariacją pośrednią to jest takie coś, że jedną nogę prostujemy do końca, a drugą tylko częściowo. Ok. I tyle wystarczy. I wracamy. Świetnie. I teraz druga strona.
Kolejne ćwiczenie, deska bokiem. Deska bokiem zaczynamy od najprostszej wariacji. Polega na tym, że mamy w kolanach, pomiędzy kolanami a udami kąt prosty i unosimy bioderka na około trzy sekundy. Hop, raz, dwa, trzy i opuszczamy. Tutaj robimy dłuższą lub krótszą przerwę i ponownie hop. Tutaj oczywiście pilnujemy jak zawsze napięcia stabilizacji centralnej, głębokie mięśnie aktywne i opuszczamy. Utrudnieniem tutaj jest utrzymywanie stale tej pozycji. Hop. I trzymamy. Tutaj się nawet możemy zbliżyć do upadku mięśniowego. Kolejne utrudnienie, wyprost obu kończyn dolnych, tak jak to widzicie teraz. Kolejne utrudnienie to są już dwa punkty podparcia. Czyli wcześniej mieliśmy trzy punkty podparcia, teraz mamy już tylko dwa. Kolejnym utrudnieniem jest destabilizacja pierwszego punktu podparcia. I ostatnia progresja, stopą piszemy swoje imię. To znaczy nie swoje imię, tylko imię trenera.
Kolejne świetne ćwiczenie na mięśnie skośne brzucha. Tak więc przyjmujemy pozycję wyjściową, wkręcamy mocno stopę w ziemię, trzy punkty podparcia, duży palec, mały palec, pięta. Ustawiamy kręgosłup w neutralnych krzywiznach. Pilnujemy, aby nasz odcinek szyjny nie poszedł do protrakcji, barki w retrakcji i depresji. Przyklejamy pępek do kręgosłupa, nabieramy powietrza i z wydechem wykonujemy ruch ramionami. Wdech i z wydechem. Pilnujemy się, aby nasz, nasza pozycja się nie zgarbiła, aby głowa nie uciekała do przodu. Teraz pokażemy najczęściej występujące błędy w tym ćwiczeniu. Tak więc wypuszczanie barków, uciekająca głowa do przodu, zamykanie klatki piersiowej, a także ruch w kręgosłupie. Kolejne proponowane przez nas ćwiczenie to Bird Dog. Niestety bardzo często w pozycji początkowej garbimy się. Konrad, możesz pokazać ten najczęściej występujący błąd. Jak widzicie, garb, wysuwanie odcinka szyjnego do przodu. Nie chcemy tego, więc żeby temu zapobiec, wystarczy środkowe palce dłoni zrotować na zewnątrz. Mamy tutaj tą rotację zewnętrzną. Dłonie są ustawione stosunkowo blisko kolan, przez co nasza klatka piersiowa jest otwarta. Następnie przyklejamy pępek do kręgosłupa. Pilnujemy ustawienia naszego kręgosłupa.
Potylica, e, środkowy odcinek piersiowy oraz kość krzyżowa powinny być w linii. Można sobie jeszcze tutaj sprawdzić dłonią, czy jesteśmy w neutralnej krzywiźnie, czy nasz odcinek lędźwiowy jest ustawiony prawidłowo. Następnie, jak nasza pozycja wyjściowa jest przyjęta, jest prawidłowa, wykonujemy ruch przeciwną ręką oraz przeciwną nogą. Ruch wykonywany jest z wydechem. Na wdechu pozycja wyjściowa, z wydechem ruch przeciwna ręka, przeciwna noga. Pilnujemy, aby zarówno i ręka, jak i noga były na jednej wysokości. Możemy sobie jeszcze urozmaicić tą wersję. Ręka może zostać odwiedziona do boku, przez co dodatkowo będziemy rozciągali klatkę piersiową, otwierali nasz odcinek piersiowy i pracowali również nad mobilnością.
Kolejne ćwiczenie, wznosy kolan w oparciu o łokciach. Przejmujemy pozycję początkową, pilnujemy tutaj, żeby zachować barki w retrakcji i depresji, żeby się nie garbić. Brodę cofamy do tyłu, czubek głowy ciągniemy do sufitu i prezentujemy tutaj wariację dla osób początkujących, więc wybierzemy sobie taką wariację, kiedy kolana są zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. I tutaj się zatrzymujemy na chwilę. Dlaczego tutaj ta faza zatrzymania jest, yy, jest tak ważna? Czemu nie robimy takich szybkich, dynamicznych ruchów? Ponieważ tak, wykonujemy tutaj ruch w stawie biodrowym, więc ktoś może powiedzieć, że tutaj pracujemy mięśniami zginaczy bioder, a nie mięśniami stabilizacji centralnej. Ale mięsień prosty uda teraz wywiera dźwignię na miednicę i próbuje nam miednicę ustawić do przodu pochylenia, czyli mięsień prosty uda ciągnie naszą miednicę do, tak jakbyśmy mieli pogłębić lordozę lędźwiową, dlatego nasze mięśnie stabilizacji centralnej nas wtedy stabilizują. Ok. Nie trzymamy tak długo, jak teraz gadałem. Hop, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i powoli w dół. Powoli, powoli, powoli. Tak jest. I do, znowu do góry. Hop. Tu jest wydech, pępek mocno do kręgosłupa. Pilnujemy, żeby się nie zgarbić, żeby barki nam nie wyszły do przodu. I powoli w dół. Kolejne ćwiczenie, zakrok z niesymetrycznym obciążeniem. Zakroki bardzo często wykonujemy z symetrycznym obciążeniem, ale w momencie, kiedy mamy niesymetryczne obciążenie, to ciężar próbuje nas pociągnąć do boku. I wtedy w odpowiedzi mięśnie stabilizacji centralnej, te skośne mięśnie, one nas stabilizują, żeby pomimo tego, że ciężar ciągnie w, do boku niesymetrycznie, to żeby tą symetrię zachować. I wtedy doskonale angażujemy właśnie te skośne mięśnie. Zaprezentujesz?
Pilnujemy, żeby stopy były ustawione równolegle i tutaj ramiona muszą być symetrycznie. Także wykonujemy to ćwiczenie trochę jakbyśmy byli takim robotem, jakbyśmy takim terminatorem byli. Zaprezentuj teraz to nieprawidłowo. No właśnie, tego rodzaju chwiania, przechylanie miednicy, nierówne ramiona, to wszystko są błędy. Kolejne ćwiczenie, deska na boksie. Dlaczego na boksie, a nie na ziemi? Tak naprawdę deska jest bardzo trudnym ćwiczeniem i żeby je wykonać faktycznie prawidłowo, czyli zachowując naturalne krzywizny kręgosłupa, pogłęb troszkę tutaj lordozę lędźwiową. O właśnie, pomiędzy, jak przyłożymy kija do, do środka kifozy odcinka piersiowego, kości krzyżowej i guzowatości zewnętrznej potylicy, powinniśmy widzieć ładne, naturalne krzywizny. Czyli pomiędzy wyrostkami kolczystymi a kijem wchodzą sobie same palce, dzięki temu wiemy, że mamy naturalną krzywiznę kręgosłupa lędźwiowego. Najczęściej, bardzo często popełnianym błędem w tym, tym ćwiczeniu jest zrobienie takiego garba. Możesz zademonstrować? O właśnie. Przez to, że się mocno garbimy, to skracamy ramię dźwigni i tak naprawdę mięśnie stabilizacji centralnej są mniej obciążane. To po pierwsze. A poza tym zwróćcie uwagę, jakiego, jak bardzo tutaj Marta jest zgarbiona. Pamiętajmy, że nasz układ nerwowy zapamiętuje to, co my robimy i uznaje to za nawyk, bez względu na to, czy to jest dobre, czy to jest złe. Tak więc jeżeli tak będziemy ćwiczyć, no to ciężko oczekiwać, żeby Marta wstając miała zachowaną naturalną postawę. Dlatego lepiej jest podnieść sobie tą deskę, żeby robić to w oparciu, żeby więcej ciężaru przenieść na nogi, bo dzięki temu będziemy w stanie zachować naturalne krzywizny kręgosłupa i faktycznie wykonamy to ćwiczenie przez te około czterdzieści pięćdziesiąt sekund, tak jak to powinno być wykonywane.
Jeśli dla kogoś wersja deski jest zbyt nudna albo po prostu chce sobie ją urozmaicić, można wykonać sobie podpór na boksie. I tutaj również zaczynamy od ustawienia pozycji wyjściowej. Pilnujemy ustawienia kręgosłupa, tak jak to wspomnieliśmy wcześniej. Czubki środkowych palców również ustawiamy do boku, dłonie w rotacji zewnętrznej po to, aby otworzyć klatkę piersiową. Teraz, gdy mamy już ustawioną pozycję, zaczynamy pracować kolanem. Możemy wykonywać tak, jak Konrad wykonuje, ruch do boku bądź do skosu. Otwieranie do boku spowoduje dodatkową mobilizację i otwieranie naszych bioder, co też wpłynie korzystnie na całą pracę w tym ćwiczeniu. I tak oto dotarliśmy do końca. Daj koniecznie znać, jak podobały Ci się zaprezentowane przez nas ćwiczenia. Zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał, a także jeśli masz jakieś konkretne pytania, chcesz zobaczyć coś konkretnego na naszym kanale, napisz proszę komentarz.